Witajcie kochane trolle, dziękuję wam bardzo za dwadzieścia tysięcy subskrypcji.
Boże, się zesrałem, że nic nie stało.
Z tej okazji pojawi się Q and A i proszę was, nie zadawajcie tutaj pytań, gdyż będzie specjalnie do tego przeznaczony filmik.
Także lecimy z odcinkiem.
Mona dołączyła do M S P w grudniu dwa tysiące czternastego roku.
Jazda!
Należy do grupy Devil Team.
Jest to zespół hakerów działających na serwerze Wielkiej Brytanii.
Jak Blanka.
Wszystko zaczęło się od postu na forum o nazwie Little Test.
Cześć wszystkim, nie wiesz, kim ja jestem.
Little Test.
Jestem hakerem, ale nie jestem Grim Reaperem lub Anonymous Deadly Creepy Child lub ktoś inny. To ja, imię to Miss Mon, ale jakim jestem hakerem? Ha, nie wiesz. Jeśli nie dasz żadnej odpowiedzi na forum, może będziesz następny.
Jakiś czas później jej konto zostało usunięte i stworzyła kolejne Miss Candy.
Oraz po zbanowaniu stworzyła Freaky Evil.
To konto też dostało bana na zawsze.
Twierdziła, że potrafiła ona wgrywać wirusy na komputery ofiar i zrobiła nawet o tym artpu.
Oprócz tego powoduje, że komputer dostaje blokadę na M S P.
Odkryła ją youtuberka Black Knight, którą Miss Mona nienawidzi.
Aktualne konto tej hakerki Winkted One.
Przejdźmy teraz do kolejnej hakerki Grimm's Little Sister.
Hakuje ona na serwerze Wielkiej Brytanii.
Boże, bez kitu, po co ten dym?
Można ją spotkać w klubie vipowskim, mimo że go nie posiada.
Konto stworzyła w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku.
Gdy ludzie pytali się jej, czy jest prawdziwą hakerką, ona odpowiadała po prostu: nie przejmuj się tym.
Jaki dym!
Wiele osób twierdzi, że jest fejkiem.
Nie hakuje ona losowych osób, tylko takich, co ją naprawdę mocno zdenerwują. Ma ona w serduszku kogoś, kto niby jest Grim Reaperem.
I Park dla zwierzaków to też.
W jednym swoim statusie napisała, że może kupować męskie ubrania.
Ma ona swój kanał na YouTube, w którym pokazuje poradniki do Charlesa.
Moim zdaniem ona nie jest prawdziwą hakerką, a wy co o niej sądzicie, napiszcie w komentarzu.
To